Witam Cię w kolejnym roku 2026. Dzisiaj w odcinku porozmawiamy sobie o postanowieniach noworocznych, o celach, ale z takiej innej perspektywy. Moje wnioski, jak mogę pomóc Ci podejść do tego tematu. Ten kanał jest związany ze zdrowiem, ze zdrowiem psychicznym, fizycznym, ciałem, ale myślę, że postanowienia noworoczne bardzo się z tym łączą, bo żeby wprowadzić nowe zmiany, zdrowe zmiany, trzeba sobie to jakoś mądrze poukładać i dobrze rozpisać. Także zapraszam. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Bądź zdrów, zachowaj balans. Po krótkiej przerwie, która trwała około miesiąca, ponieważ musiałam ją zrobić, aby te odcinki były jakościowe i stwierdziłam, że dobrym momentem właśnie będzie powrót z początkiem roku. Zastanawiałam się trochę, od jakiego tematu zacząć, ale nawet powiem Wam, że dzisiaj wpadłam po prostu na to, że nagram odcinek o postanowieniach noworocznych, ale chciałabym, żeby ten temat był interesujący troszeczkę z innej perspektywy, ponieważ wydaje mi się, że nie powiem może, że jest oklepany, ale bardzo, bardzo dużo treści jest tego typu i chciałabym Cię zainteresować w trochę inny sposób, czyli wyciągniemy te wnioski, jak do tego mądrze podejść właśnie w ujęciu wprowadzania nowych rzeczy. I tutaj możesz sobie podpiąć cokolwiek będziesz chciał, bo ja mówię o zdrowiu, mówię o zdrowiu psychicznym, fizycznym, mówię o naszym ciele, o emocjach, o żywieniu. Więc jeżeli chcesz wprowadzić coś zdrowego do swojego życia, no to te tematy będą się łączyć, ale jeżeli jest to praca lub inna praca nad sobą, to jak najbardziej też będzie to skuteczne. A więc mamy nowy rok, więc czy masz jakieś cele, czy ich nie masz, to zachęcam Cię, żeby się nad tym zastanowić, chyba że w Twoim życiu wszystko jest poukładane i po prostu chcesz to kontynuować i to też będzie ciekawy wątek, bo ja osobiście też czasem lubię do tego nowego roku tak właśnie podejść, taką kontynuacją, w zależności na jakim etapie życia jesteśmy. Natomiast najpierw chciałabym się pochylić w ogóle nad tym magicznym momentem, nad tą taką stygmatyzacją tego okresu noworocznego i dlaczego on jest tak ważny i dlaczego często właśnie wprowadzamy jakieś zmiany z początkiem czegoś. Czasem to też się odbywa po wakacjach, jako to, że kończymy pewne wyjazdy i imprezowanie, że tak powiem, ze znajomymi w różnych okolicznościach, kiedy jest ciepło, to wrzesień też jest takim momentem, w którym czujemy, że wchodzimy w nowe i chcemy właśnie mieć jakieś fajne nowe cele. I tym okresem też jest oczywiście Nowy Rok, Sylwester i zakończenie pewnego etapu. No i takie momenty jak właśnie Nowy Rok, wrzesień lub nawet poniedziałek są dla nas ważne i często podpieramy się po nie, jeżeli chcemy wejść w nowe, zacząć robić nową rzecz, która prowadzi do naszego jakiegoś wyższego celu. Super, że zwracamy uwagę na te okresy, jeżeli chcemy coś wprowadzić. Oczywiście zawsze to są dobre i pozytywne zmiany, natomiast nie zawsze idą one w parze z realizacją i właśnie też na tym chciałabym się tutaj pochylić. Zacznijmy może od takich trzech pułapek, które mogą zostać przeoczone przez Ciebie, albo fajnie w ogóle byłoby je zauważyć i zobaczyć, czy też mają miejsce w Twoim przypadku. Pierwsza podstawowa pułapka.
Ustalasz sobie cele, w które sam podświadomie nie wierzysz. I ten temat byłby mega, mega rozległy, jeżeli zaczęłabym mówić tutaj o podświadomości, o przekonaniach, które mamy w sobie, ale może najpierw zejdźmy na ziemię i zastanówmy się, czy na przykład cel, który sobie mówisz, jest faktycznie realny. Czyli pomimo tego, że wierzymy w siebie, fajnie, żeby te cele były w miarę logiczne do zrealizowania, chociaż nigdy nie mamy pewności, czy faktycznie przez ten rok uda nam się to zrealizować. Ale to tak samo jak z odchudzaniem. Jeżeli sobie mówisz, że schudniesz 20 kilo w miesiąc, to jest to dosyć nierealne, więc sam też możesz w to nie wierzyć i finalnie uciekać do jakichś przekąsek, które nie będą budować Twoich dobrych i zdrowych nawyków. Tak samo jest na przykład z biznesem. Jeżeli mówisz sobie, że w ciągu 3 miesięcy zarobisz 500 000, owszem, może to się stanie i może faktycznie nastawienie wprowadzi Cię w taki stan, że w pewien sposób skalibrujesz sobie taką rzeczywistość, bo takie historie też się dzieją. Natomiast wiele czynników takich realnych tu i teraz na ziemi wskazuje na to, że to może być dosyć trudne. Także po pierwsze zastanów się, czy w ogóle sam wierzysz w ten cel, czy ten cel, który piszesz, jest na takim wielkim piedestale tego osiągnięcia, czy to jest taka ogólna zmiana. Tutaj już musisz zadać sobie to pytanie sam, bo jedna osoba, która ustali sobie cel, dla niej to będzie realne, a druga osoba będzie stwierdzać, że no to nie jest dla niej realne i zdecydowanie na pewno tego nie osiągnie. Więc to jest taki pierwszy podstawowy punkt, czyli to, czy w ogóle w to wierzysz, że to osiągniesz, bo tutaj jeżeli w to nie wierzysz, ale jeżeli chciałbyś to osiągnąć, to może warto też popracować właśnie nad swoim podejściem do tego tematu, nad relacją ze sobą, nad przekonaniami, dlaczego uważasz, że tego nie osiągniesz. Ale pamiętajmy też, że niektórych rzeczy nie osiąga się w rok, więc jeżeli zakładasz jakąś taką bardzo istotną rzecz, i ja bardzo lubię to podejście, to fajnie sobie założyć taki cel bezterminowy, bo nie wiemy, co się stanie po drodze. Budowanie biznesu, marki osobistej, czy zmiana zupełnie nawyków, albo wychodzenie z jakichś traum, lęków, pracowanie nad relacją czasem zajmuje więcej niż rok, a w naszych głowach ten rok jest taki bardzo istotny na tej skali, od tego 1 stycznia do 31 grudnia, że tu musi się to wydarzyć. Ale to za chwilę do tego przejdziemy. Najpierw jeszcze nawiążę do kolejnych właśnie takich pułapek celów noworocznych. Możemy zauważyć, że w sklepach pojawiają się pod koniec roku kalendarze, które są coraz ładniejsze, kolorowe, przyciągające uwagę, które też są często automatycznie z wbudowanymi notatnikami, które mają zakreślacze, karteczki, no tego jest cała masa. Oczywiście jest to element marketingowy, bo to, co ładne nasze oczy widzą, to chcą mieć. I jest to super i jakby ja też bardzo korzystam z tego typu rzeczy, to też pomaga w organizacji. Natomiast jeżeli kupujesz sobie stos zeszytów, w których rozpisujesz sobie cele, postanowienia, może to być forma realizacji, bo jeżeli zapisujemy jakąś rzecz do wykonania w kalendarzu, jak najbardziej nasz mózg czuje większą potrzebę zrealizowania tego, nawet jeżeli to jest wyniesienie śmieci albo przeczytanie 2 stron książki. Jeżeli to zapiszesz, to twój mózg automatycznie będzie rozumiał, że to jest zadanie do wykonania, więc to jest super rozwiązanie. Ale mówimy tu o pułapkach, więc taki kalendarz i takie zachowanie nie będą pułapką. Pułapką będzie, jeżeli się zakończy to właśnie u Ciebie tylko i wyłącznie na rozpisaniu, tak? Że jeżeli tylko i wyłącznie kupujesz zeszyty, rozpisujesz te cele, a potem widzisz, że minęło 6 miesięcy, mamy lato, a Ty nadal tego nie realizujesz, to na dobrą sprawę to Ci jest w ogóle niepotrzebne. Więc mówię tutaj to po to, abyś zwrócił na to uwagę, czy faktycznie tylko zapisujesz, czy faktycznie jest Ci to potrzebne do tego, żeby się tego trzymać i realnie ma to znaczenie do tego Twojego celu, który chcesz osiągnąć. Tutaj kolejnym krokiem, ale w sumie bardziej łączy się to z poprzednim wątkiem, który powiedziałam, jest prokrastynacja w tym, czyli uważasz, że zapisałeś, pomyślałeś, no dobra, jakoś to będzie, to od stycznia, to od połowy stycznia, to od lutego. No kto tego nie zna? Myślę, że każdy w pewien sposób w jakimś tam aspekcie swojego życia przechodził przez takie zachowanie, że odkładamy w czasie. Jest to związane z wieloma czynnikami i to jest temat na inny film, ale też nagrałam tutaj podobny odcinek, który poruszał ten temat, więc zachęcam Cię, żebyś sobie do niego wrócił i odsłuchał przy okazji obecnego tematu ten odcinek. Tutaj będzie też to problemem, więc zastanów się nad tym, czy właśnie nie odkładasz, bo nie wierzysz, więc wracamy do pierwszego wątku. Nie wierzysz, albo boisz się, albo wychodzisz ze strefy komfortu. Więc kolejny właśnie temat, który chciałam poruszyć, to to, jak Ty podchodzisz do celów, bo możemy słuchać wielu filmów i wielu porad i też nie chcę właśnie, żeby ten kanał był jedną wielką poradą, jak żyć, tylko bardziej nadający kierunek temu, na co zwrócić uwagę, bo to Ty ustalisz to, jak chcesz żyć i jak coś postrzegasz. To jest mega, mega istotne, może nie modne, ale ja uważam, że właśnie chciałabym być taką latarnią, która zaświeca, albo taką żaróweczką, która zaświeca tą drogę. Wybierz tą drogę, ale zrozum, dlaczego nią podążasz. To jest właśnie piękne określenie. Zorientowanie się, czy w ogóle mówienie wielkimi, górnolotnymi słowami, że postanawiasz, twoim celem w tym roku będzie to czy to, zastanów się, jak na to reagujesz. Czy to jest dla Ciebie motywujące, czy dzięki temu trzymasz bata, czy dzięki temu czujesz, że jesteś w jakichś ryzach, bo postanowiłeś tak sobie i łatwiej Ci jest, bo niektórym ludziom to służy, ale drugiej grupie osób to służyć nie będzie, będą czuły napięcie, presję i w takim wypadku takich osób czasem trudniej osiągać cele, bo wydaje im się, że oni się do tego nie nadają. I to trochę tak nie jest, ponieważ trzeba znaleźć swój system i swój sposób na to. Jeżeli właśnie tak masz, że mówiąc cel na 2026, teraz będę tak czy tak, i sprawia Ci dyskomfort, czujesz stres, to musisz do tego podejść troszeczkę odwrotnie, a nawet bym powiedziała, olewając słowo cel, przekierowując trochę bardziej uwagę na słowo zadanie albo to, co chciałbym zrealizować. Dobrym pomysłem też jest nie dawanie sobie terminu ważności do końca 2026, bo tak kreowane są właśnie postanowienia noworoczne, że my myślimy, że one muszą odbyć się w 2026 czy 2027 i każdym kolejnym roku w ciągu tych 365 dni. Natomiast kto to wymyślił? Nie wiem, ale możemy po prostu wprowadzać nowe rzeczy bardzo małymi krokami, które będą już w naszym życiu, ale one nie skończą się przecież za rok, bo jeżeli wprowadzasz aktywność fizyczną, to prawdopodobnie za rok w grudniu, pomiędzy kolejnym rokiem i okresem właśnie sylwestrowym, będziesz już trenować i wejdziesz w styczeń 2027 już jako aktywna osoba, więc czy ten cel jest na kolejny rok, czy na twoje życie? Może podejdźmy do tego w ten sposób, a wtedy ta oś czasu tego celu wydłuża się na tyle, że ty po prostu wprowadzasz do swojego życia nową rzecz, która ci będzie służyć w drodze do celu, bo ten cel może dopiero będzie osiągnięty za 5 lat, może za 2. Także takie coś trochę spuszcza ciśnienie, trochę zrzuca presję i bardziej się cieszysz, że wchodzi do twojego życia jakaś nowa rzecz, która będzie ci służyć. Więc to jest też takie, uważam, podejście dla osób, które czują presję i czują, że nie podołają, bo to jest dla nich po prostu za ciężkie i za duże. Także ta narracja ma znaczenie, ale też bardzo właśnie ważne jest to, żebyś ty siebie poznał i zauważył, jaka jest twoja perspektywa na tą sytuację, na ten problem. Natomiast właśnie też bardzo ważną rzeczą jest zadanie sobie pytania dlaczego. Czyli na każdą rzecz, którą chcesz wprowadzić, zadaj sobie pytanie, dlaczego w ogóle chcesz to zrobić, bo powiem Wam szczerze, że jeżeli my ludzie czujemy sens, jeżeli mamy takie właśnie poczucie sensu, że ta rzecz wpłynie na coś, czego pragniesz lepiej, jesteśmy w stanie być w tym wytrwalsi. Jeżeli czujemy, że nasza praca nie idzie na marne, to wtedy jesteśmy w tym lepsi, bardziej jakościowi, chce nam się, pomimo tego, że czasem tej motywacji nie ma, bo czujemy w tym sens i bardzo wiele osób tak ma. I myślę, że czasem rozpisujemy sobie jakieś cele, postanowienia, bo wydaje nam się, że to będzie dla nas dobre na ten moment życia. Okazuje się, że na przykład czasem niektóre rzeczy będziemy w stanie dopiero wprowadzić za kilka lat w innym okresie życia, bo może teraz jesteś młodą mamą albo rozpocząłeś studia i nie jesteś w stanie się zaangażować na przykład w jakieś inne rzeczy biznesowe, bo dopiero się uczysz. Także też zastanówmy się, w jakim okresie życia jesteśmy, żeby mierzyć siły na zamiary i zadać sobie pytanie, dlaczego chcesz to wprowadzić, co ci to realnego da, co da ci takie poczucie, że właśnie to ma sens, że to jest coś, co jest ważne, to ma wagę, więc ja trochę bardziej się nad tym skupię.
I to pytanie, dlaczego w ogóle daje Tobie odpowiedź, dlaczego chcesz to zrobić, bo powiem Wam, że jest też taka książka, którą kiedyś streszczałam, nie pamiętam jak się nazywa, ale właśnie ma w nazwie słowo dlaczego i ona jest, może tutaj jak ją znajdę, to ją Wam gdzieś wkleję. Fajnie w ogóle mieć taki nawyk zadawania sobie pytania, dlaczego coś robimy. Wtedy odpowiedź może nas zaskoczyć, albo w ogóle nas nie zaskoczyć, albo powiemy, że nie wiem czemu i nie znajdziesz na to odpowiedzi. To może nie jest dobry pomysł, żeby wprowadzać właśnie tą rzecz do Twojego życia, tylko coś, co faktycznie będzie dla Ciebie wartościowe, co da Ci realny efekt w przyszłości. No i teraz powiedzmy sobie o tym, co się stanie, jeżeli ta lista się nie zrealizuje. Co się stanie, jeżeli nie będzie to wszystko odhaczone? To jest taki minus właśnie tych celów noworocznych, tych postanowień, że na dobrą sprawę trochę nie mamy nad tym kontroli, czy to wszystko się zrealizuje. I w idealnym świecie, kiedy idealnie wszystko zaplanujesz, idealnie wszystko odhaczasz i wprowadzasz te wszystkie rady osób z rozwoju osobistego, no to hipotetycznie i statystycznie powinieneś do tego dojść. Natomiast jeszcze mamy coś takiego jak czynnik zewnętrzny, czynnik ludzki, choroba, sytuacja losowa, gdzie nie wiemy, co się wydarzy w 2026. Więc co, jeżeli w Sylwestra 2026, wchodząc w rok 2027, spojrzysz na tą listę, a tam z 5 udało Ci się zrealizować tylko 2? To będzie lekkie zawiedzenie, ponieważ zrealizowałeś mniej niż zakładałeś, dlatego jest to trochę dla naszej głowy takie poczucie, że nie sprostaliśmy zadaniu. Więc wydaje mi się, że warto o tym pamiętać, bo wiadomo, że fajnie rozpisać sobie te cele, fajnie robić sobie taką listę, żeby w ogóle podsumować sobie rok, ale myślę, że powinniśmy patrzeć na to z dozą tolerancji i też taką wdzięcznością, zauważając rzeczy, które się udały jako sukces, a jeżeli coś nam się nie udało, to może te rzeczy potrzebowały nie 365 dni, tylko większej ilości czasu, bo po drodze wydarzyły się inne rzeczy, które po prostu musiały zaistnieć w tym roku. Bierzmy pod uwagę to, że wydarzą się rzeczy, które nie wiemy, że się wydarzą i one właśnie może też będą dla Ciebie jakimś błogosławieństwem, bo dały Ci pewną lekcję, no ale że ona nie była zapisana na liście, no to już nie będziemy o tym myśleć. Myślę, że kartka jest fajną opcją, żeby sobie spojrzeć i podsumować rok, zastanowić się, jaki był i co możemy wprowadzić, ale żebyśmy nie patrzyli na nią aż tak zero-jedynkowo, bo bardziej będziemy szli prawdopodobnie w kierunku karcenia się, że nie udało nam się czegoś zrobić, niż docenienia, że zrobiłeś nawet tą jedną rzecz z 5, którą rozpisałeś. To też jest sukces, bo mogłeś nie zrobić nic, mogłeś naprawdę przeleżeć ten rok, ale zrobiłeś coś, tak? Więc doceń siebie. Natomiast to też jest moment, w którym podsumowujesz, że może mogłeś zrobić coś lepiej i w przyszłym roku właśnie spróbujesz zrobić tą kolejną rzecz. Powiem Wam, że ja mam takie cele czasem noworoczne, które realizuję już <laughs> chyba z 5 lat. Ja zapisuję sobie za każdym razem, ale powiem Wam, że ja też mam taki jeden cel noworoczny, który też jakby cel, zadanie, jakkolwiek można to zinterpretować. Ja chyba trzeci rok już go rozpisuję w mojej głowie i na kartce. I trzeci rok mi się nie udało tego zrobić i znów chcę zrobić to w przyszłym roku. Ale jak sobie myślałam o tym, to Okej, nie udało mi się, ale zrobiłam masę innych rzeczy i czasem też myślę o tym, że też może nie miałam trochę przestrzeni na to, dlatego nie udało się, ale to nie znaczy, że nie uda się zaraz. Także niektóre cele mają swój czas. One muszą odbyć się w danym momencie, bo wtedy jesteś na to też gotowy, zrobiłeś inne rzeczy, które musiały się wydarzyć po drodze. Także to myślę, że jest takie fajne, elastyczne podejście i też właśnie zastąpienie czasem słowa cel na zadanie, bo zadanie brzmi jak wyzwanie, jako ciekawość wejścia w coś nowego, spróbuję, zobaczę, a cel niektórych motywuje, ale niektórych właśnie zniechęca, bo ma bardzo duży ładunek działania, a jeżeli ktoś się trochę boi, wychodzi ze strefy komfortu, to może być to dla niego obciążające, a wręcz popychające w kierunku prokrastynacji. No i na sam koniec właśnie chciałam powiedzieć o tej perspektywie, o takiej perspektywie właśnie do przodu, czyli kiedy jest ten 1 stycznia i patrzysz na ten rok, który nie wiesz jaki będzie, masz czystą kartkę, żeby właśnie więcej może było takiej ciekawości i otwartości, co też jest fajnym rozwiązaniem, czyli coś takiego, kiedy mamy czystą naprawdę kartkę z zeszytu i robimy sobie 5 punktów, bo też zachęcam do tego, żeby może tych celów nie było aż 15, tylko skupmy się naprawdę na takich kilku, ale mocno wartościowych, które wprowadzą, że będziesz w wyższej jakości swojego życia. Ale zostawmy też przestrzeń białą, która jest niezapisana, która będzie przestrzenią na coś niesamowitego, niespodziewanego, na coś, co urodzi się może w lutym, a nie w grudniu, coś, co po drodze przyjdzie do ciebie, cię zaskoczy i coś, co może jest potrzebnym krokiem, żebyś zrobił ten krok do tego, czego chcesz. Jedną część kartki zapiszmy, drugą część kartki zostawmy pustą i uzupełnijmy ją za rok. To będzie taka fajna rzecz, która też daje bardzo, bardzo dużo wdzięczności. Co cię zaskoczyło w tym roku? A kolejną perspektywą jest właśnie patrzenie wstecz, czyli to, co też o tym powiedziałam, że nawet jeżeli tych punktów zrealizowanych było mniej niż sobie zakładałeś, to doceń te, które były zrealizowane i pomyśl lub podejdź do tego w ten sposób, że te 3, które nie zostały zrealizowane, może są zapisane na inny rok, może potrzebują więcej czasu niż 365 dni, także przepisz je na kolejną kartkę albo zastanów, czy chcesz je zmienić, czy może teraz zajmiesz się czymś innym, bo minął rok, więc jesteś innym człowiekiem, może masz inne potrzeby. Mam nadzieję, że dobrze i fajnie i miło i sympatycznie przedstawiłam Ci ten temat. Ja do tego właśnie tak podchodzę i jak niektórzy mnie pytają o moje cele noworoczne, to mówię trochę nie wiem, ponieważ cały czas mam w głowie wiele wizji na siebie, mam swoje marzenia i wiem, że one zostaną zrealizowane, ale nie wiem, czy w przyszłym roku. I ja opieram się na takich 3 filarach, czyli takich 3 rzeczach, 3 filarach związanych z pracą, ze zdrowiem, z innymi rzeczami, które są dla mnie kluczowe, ale zostawiam teraz już w tym okresie mojego życia więcej przestrzeni na nieznane.
A jakąś tam małą część na takie fundamentalne rzeczy, którymi chciałabym się zająć, rzeczy, które chciałabym wprowadzić regularnie, ale zazwyczaj jest tam przestrzeń na taką dozę niespodzianki. Natomiast kalendarze, karteczki jak najbardziej pomagają. Rozpisujmy sobie te zadania, jeżeli nam to pomaga, wpisywanie do kalendarza właśnie jakichś różnych rzeczy, które chcemy, żeby były regularnie, też pomaga. Także pomagajmy sobie z tymi nawykami, bo to jedno i drugie się łączy, ale podchodźmy do tego może bardziej na luzie, ale z jednak taką swoją konsekwencją, więc myślę, że zrobisz to tak, jak powinieneś zrobić i jak będzie dla Ciebie najlepiej. Dziękuję Ci za Twój czas, dziękuję Ci, że wysłuchałeś ten odcinek. Jeżeli uważasz, że jest to wartościowa treść, zachęcam do subskrybowania, do udostępniania, przesyłania, no i zapraszam też do komentarzy. Możesz się podzielić swoim spojrzeniem na ten temat. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!